Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: wykorzystaj pięć rzeczy, zanim przyjdzie następnych pięć. Wykorzystaj młodość, zanim przyjdzie starość. Wykorzystaj zdrowie, zanim przyjdzie choroba. Wykorzystaj bogactwo, zanim przyjdzie bieda. Wykorzystaj czas, zanim będziesz zajęty, i wykorzystaj życie, zanim przyjdzie śmierć. Bardzo ważne jest, żebyśmy nie marnowali tych aspektów. Większość ludzi żyje, jakby miało wieczność przed sobą. Jesteśmy tu bardzo krótki okres na tym świecie, dlatego bardzo ważne, abyśmy wykorzystali nasze zdrowie, nasze siły do czczenia Allaha, abyśmy wykorzystali nasz czas do robienia dobrych uczynków i zbliżania się do Allaha, żebyśmy wykorzystali nasze pieniądze do robienia e, jałmużny, pomagania innym, wzmacniania islamu, wspierania biednych, wspierania naszej rodziny, żebyśmy wykorzystali nasze siły i żebyśmy wykorzystali e, nasze życie, zanim upłynie. Barakallahu fikum.